Cześć, nazywam się Ola i od um, kilku dobrych lat współpracuję z fundacją Team Teatrikon, gdzie zajmuję się między innymi pozyskiwaniem środków na realizację różnych naszych pomysłów, działań z tak zwanych grantów. W międzyczasie też od jakiegoś czasu pracuję w Ośrodku Wsparcia Ekonomii Społecznej, gdzie pomagam różnym grupom właśnie w realizowaniu ich pomysłów, między innymi zakładaniu też na przykład własnych działalności gospodarczych. I myślę sobie, że z tego właśnie powodu Grzesiek zaprosił mnie, żebym opowiedziała Wam o tym, jak w pięciu krokach zdobyć środki na realizację własnych, własnych pomysłów. Środki z konkursów grantowych, tak zwanych, bo gdzieś tam się na tym najbardziej znam. No i tak, krok pierwszy to przede wszystkim pomysł. A trzeba mieć dobry pomysł. Wydaje się być oczywiste, bo większość ludzi mówi, że o, mam taki świetny pomysł, super na zrobienie czegoś. Ale um, wcale tak nie jest, bo właśnie większość mówi, że chciałoby zrobić coś. Coś dla seniorów, coś dla dzieci, coś dla mm, młodzieży albo coś kulturalnego. Um, albo założyć jakiś biznes. Więc e, dobrze się zastanówcie nad tym, co byście chcieli e, zrobić. Rozejrzyjcie się dookoła, zastanówcie się, się nad tym, co e, lubicie, e, w czym jesteście dobrzy, e, czego waszym zdaniem gdzieś e, w waszej okolicy brakuje i może to jest właśnie pomysł na e, dobre e, działanie, na fajny projekt. Jeżeli już macie taki pomysł, to zastanówcie się, czy um, inni ludzie też widzą ten problem, czy inni ludzie chcieliby wziąć udział, skorzystać z tej usługi, oferty, a z tego pomysłu, no, żeby po prostu nie robić sztuki dla sztuki i żeby w momencie, w którym już tego granta, ten grant e, otrzymacie, e, żeby ktoś z tego e, skorzystał. Gdzie szukać takich informacji, jak to zrobić? Przede wszystkim zapytajcie najpierw ludzi, o których myślicie, że mogą być zainteresowani waszą usługą, czy faktycznie będą. A popytajcie waszych znajomych, rówieśników, sprawdźcie to po prostu. Co jeszcze można zrobić? Można poszukać informacji oczywiście w internecie. Rozejrzyjcie się, czy dookoła już ktoś nie wpadł na ten sam pomysł i czy gdzieś nie ma takiej samej e, usługi, e, z której e, już ludzie korzystają. Czy ktoś nie robi tego samego co wy, no bo po co dublować swoje pomysły? Jeżeli ktoś robi, to zastanówcie się, jak wy moglibyście to zrobić e, lepiej. Poszukajcie różnych dokumentów strategicznych, zobaczcie, czy są jakieś badania, które pokazują, jaki jest ogólny trend, w co się można wpasować. Czyli po prostu sprawdźcie rynek.
Krok trzeci, jak już wiemy, co chcemy robić, czy mamy dla kogo robić, krok trzeci to po prostu znalezienie źródła finansowania, czyli to, na co wszyscy najbardziej czekają i o co wszyscy pytają, czyli gdzie te pieniądze są, gdzie szukać konkursów. Przede wszystkim a, sprawdźcie, a, konkursy ogłaszają a, urzędy miasta, a, urzędy miast, gminy, a, ministerstwa, różnego rodzaju urzędy marszałkowskie, różnego rodzaju instytucje publiczne. Sprawdźcie ich strony. Jest coś takiego jak Biuletyn Informacji Publicznej. To jest taka strona, na której te wszystkie instytucje zamieszczają ważne ogłoszenia, między innymi ogłoszenia o konkursach. Jeżeli Wam się nie chce przeglądać pojedynczo wszystkich stron, to są takie strony, które trochę agregują, gromadzą informacje o konkursach. I ja bardzo polecam fundusze dla N G O, to jest, i oni mają też swój fanpage. To jest bardzo dobre miejsce, w którym te wszystkie konkursy są zebrane, aktualizowane na bieżąco, więc tam znajdziecie o tym informacje. Um, następnie N G O kropka P L, um, tam też są informacje o konkursach, Eurodesk czy fundusze europejskie, czy jeszcze pewnie masę, masę innych e, stron, z których ja nie korzystam i których nie znam, ale znam te, więc te Wam polecam. E, więc jeżeli tam już znajdziecie konkurs, który Was interesuje, to krok czwarty, po prostu napiszcie dobry wniosek. A jak napisać dobry wniosek? Przede wszystkim przeczytajcie regulamin konkursu. Od tego trzeba zacząć, ponieważ tam będziecie mieć wszystkie, wszystkie najważniejsze informacje, czyli jaki jest cel tego konkursu. Jeżeli e, grantodawca chce, żebyście w ramach działań aktywizowali seniorów, a wy chcecie robić projekty dla dzieci, nie piszcie na ten konkurs. Szkoda waszego czasu, na pewno nie przejdzie. Jak, a, jaka jest grupa docelowa, to trochę łączy się mocno zazwyczaj z celem, ale też to, co jest najważniejsze, e, na końcu znajdziecie informację o tym, za co grantodawca przyznaje punkty, co jest liczone. Czasami na przykład tam jest zapisane o tym, że dodatkowe punkty można dostać za partnerstwo, za realizację tego projektu w partnerstwie, na przykład z jakąś szkołą czy domem kultury, więc, więc sprawdźcie, jeżeli tak jest, to takie partnerstwo nawiążcie. Żeby napisać dobry wniosek, trzeba pamiętać też o tym, że on musi być pisany prostym językiem. A jak siadacie do pisania, spróbujcie pomyśleć o tym, jak wcielić się w rolę oceniającego, który ma do oceny ileś tam set wniosków, który ma na to bardzo mało czasu i to jest osoba, która nie będzie jakoś się domyślała, co wy mieliście na myśli, opisując ten pomysł, czy na pewno realizujecie te wszystkie punkty, o których piszą w regulaminie. Tylko im prościej i im, im bardziej wprost We wniosku będzie napisane, o co Wam chodzi i że jest to zgodne z celami ogólnie konkursu, tym większe prawdopodobieństwo, że oceniający przyzna Wam punkty, nie będzie się musiał męczyć, wysilać, będzie jakoś tam Was pewnie bardziej przychylnym okiem oceniał. A pamiętajcie też, że często to, co jest dla Was oczywiste, nie jest oczywiste dla innych, więc Wasze skomplikowane pomysły postarajcie się przełożyć na jak najbardziej prosty język, żeby ten oceniający właśnie nie musiał się domyślać, o co Wam chodzi. A, czyli mamy pomysł, um, wiemy, a, wiemy dla kogo to robimy, wiemy o tym, skąd wziąć pieniądze, mniej więcej już wiemy, co jest ważne w pisaniu tego wniosku. No i punkt piąty, no to jest posiadanie albo organizacji pozarządowej, albo nawiązanie współpracy z jakąś organizacją pozarządową, ponieważ większość tych konkursów, o których mówiłam, jest skierowana właśnie dla organizacji um, pozarządowych. Jeżeli chcecie założyć własną organizację, to zapraszam do kontaktu ze mną czy z Ośrodkiem Wsparcia Ekonomii Społecznej prowadzonym przez Stowarzyszenie Modrzew, bo tam między innymi w tym pomagamy. Jeżeli chcecie nawiązać współpracę z jakąś już istniejącą organizacją, to znów rozejrzyjcie się wokoło, jakie organizacje są, która z nich realizuje cele podobne do tych, które wy chcielibyście zrealizować w ramach swojego działania, no i po prostu się do nich odezwijcie. A jak już będziecie mieć czy organizację, czy nawiążecie to partnerstwo i będziecie chcieli dopracować ten swój wniosek, to zapraszam do kontaktu czy ze mną, czy z fundacją, czy z ośrodkiem wsparcia. Na pewno ktoś pomoże.